W tych czasach 99% dzieci bawi się na kompie albo jest na telefoniku. Tak o nie. Już nie ma takiej mody jak wcześniej, żeby robić sporty albo coś takiego. W tym filmiku poznamy najsilniejsze dzieci, jakie istniały w historii. Jeden z nich, konkretnie dziesięciolatek, podnosi na siłce więcej ciężaru niż 90% z was. Ale najpierw subskrybuj się i nie przegap więcej takich filmików. 5. W Japonii jest znany jako Bruce Lee. Po prostu to dziecko za dużo filmików oglądało z tym aktorem. Jak wraca ze szkoły, trenuje sobie kopnięcia przez godzinkę. Po obiedzie trenuje kung fu przez następne 2 godzinki. I tak sobie trenuje od poniedziałku do niedzieli. Tutaj nie ma odpoczynku, a swoje ciało wytrenowane mówi wszystko, kim zostanie w przyszłości. 4. Od malutkiego oglądał za dużo filmików z Supermanem, Batmanem i tak dalej. Swój ojciec chodził na siłkę i pewnego dnia zabrał go ze sobą. Tam sobie robił na przykład pompki, 5 serii po 50 powtórzeń, przysiady, 1000 brzuszków, takie podstawowe treningi. Po paru latach zaczęli go nazywać Bestia. Po szóstych urodzinach walił 4000 pompek, bijąc rekord świata. 2000 brzuszków bez żadnej przerwy, 100 podciągnięć i na klatę podnosił 25 kilo, ale 1500 razy, czyli coś niesamowitego na ten wiek. 3. Ten pięciolatek, syn cyrkowców z Rumunii, przeraził wszystkich widzów YouTube w swoich latach. Oprócz tego ciała wyrzeźbionego jakby z drewna, mógł chodzić na rękach 10 metrów w 15 sekund, robiąc rekord Guinness. Na samych rękach robił pompki, nie dotykając nogami, osiągając następny rekord. Na skocie na biceps podnosił 25 kilo, czyli 10 kilo na boku. Na klatę podnosił 40 kilo, czyli niesamowita siła i mięśnie na ten wiek. 2. Swój ojciec trenował sztuki walk, a swoja mama siłownię. Od 2 latek zaczął robić takie tam ćwiczenia i rozciągania podstawowe. Swój ojciec zmuszał go do ciężkich treningów. To miał być zastępca Arnolda Schwarzeneggera. Jak wypił, bo był tak samo alkoholikiem, kazał mu kopać worek 6 godzin non-stop. Mając już 8 latek, nie wolno mu było jeść nic słodkiego i prowadził cały czas dietę niskokaloryczną, żeby osiągnąć ciało wyrzeźbione jakby przez bogów. Podnosił na klatę 82 kilo, na biceps 45 i na suwnicy 1/3 ruch 500 kilo.
1. Tego gościa chyba już znacie, nie? Swój syn 10-letni tak samo już trenuje na siłce. Swój ojciec już chciał nam pokazać osiągnięcia przyszłego najsilniejszego człowieka na świecie, bo idzie naprawdę w tym kierunku. Na klatę 60 kilo, na suwnicy 320 kilo, w przysiadach 70 i w martwym ciągu 90 kilo w wieku 10 lat. Na triceps ile tylko jest ciężaru i żeby zakończyć już trening, ciągnie czołg swojego ojca. I koniec, daj nam lajka i teraz kliknij tutaj, gdzie pisze topujemy, o tutaj, i oglądnij inne nasze filmiki. O ludziach mutantach, UFO, mordercach, gwarantuję ci, że ci się spodobają.